Siemaneczko, tutaj BoBiX w kolejnym odcinku z serwera vertez kropka p l. Tak, gramy w Skywarsy, ponieważ no dawno nie było Skywarsów. Tak patrzyłem sobie e, na filmy e, na kanale i tak mówię, kurde, czegoś tutaj brakuje i, i sądząc po moich miniaturkach, tak kurde, dwa miesiące nie było, dwa miesiące nie było Skywarsów. A takie ja pierdzielę, przecież ostatnie filmy, jakie nagrywałem, to były... Chwila. Ostatnie co nagrywałem to były, kurde, e, był opening dusz. I tak mówię, no, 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 no nieźle, BoBiX. Jesteś jednak kasztanem. No, no, i, no i zwaliłeś, no zwaliłeś, po prostu zwaliłeś. Dobra, mieczyk jest, wszystko tutaj co ma być jest, dobra, hopla. I lecimy na nowych mapkach, nowych arenkach. BoBiX sześć opening skrzyń dusz, no od razu widzę, że odcineczek się wam mega podobał. Ja tutaj muszę sobie przestawić, bo... Dobra. Czekajcie, czy tam ktoś jest? Tam nikogo nie ma, ale będzie pewnie na dole. Dobra, już tutaj obczaiłem, bo sobie pograłem parę arenek, tak żeby zapoznać się z tymi mapami mniej więcej. E, mapy są naprawdę świetne, są naprawdę świetne, przekozackie i tak dalej, i tak dalej. Tutaj kolega jeden spadł, osiągasz poziom czwarty! Okej, osiągasz poziom czwarty. Jako że jestem koksem, to muszę tutaj, kurde, koksić. Chyba, chyba ziomek nie wiedział o tym, że to jest skrzynka u góry. Zaraz to jakoś może wykorzystamy. O ile nam się uda i o, o ile tego nie zlamię. Hopla, hopla, hopla. A, jednak wykorzystał, czyli jakoś udało mu się tam wskoczyć bez, bez podpory, ale czekaj, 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 ja tu cię słyszę, kolego. Coś tu słyszałem, że ktoś tutaj stawiał klocka. Pozostało dwóch graczy. Kurde, szybka jakaś arenka, dwóch żywych. Gdzie jesteś, mój przyjacielu? By, byliśmy, jesteśmy przyjaciółmi, ale niestety, czekajcie, tam nie wchodzę, bo tam jest arena zagłady. Tam po prostu nie da się obczaić typa żadnego. E, więc ja sobie chwilę poczekam. Pokampię, tak jak tutaj dużo osób kampi. Ja sobie pokampię. Wiecie, no spokojnie, no spokojnie, bo e, wiecie, już obczaiłem, że to... Za późno? Ale wygrałem! Mówiłem! No, Bobix, nie trzeba się śpieszyć, nie musisz uciekać, nie musisz biegać, nie musisz nic po prostu robić. Wystarczy, że stoisz i wygrasz. No to już normalnie chyba z trzecia ręka, którą wygrałem, nic nie robiąc praktycznie, no. Masakra. Eee, dlaczego trzecia? Ponieważ ostatnią arenkę, jaką tutaj już sobie wejdę na, na, na inną, jakąś coś, coś nowego, lodowiec. Dobra, weźmiemy lodowiec, skoro lubię zimę... O kurde. Święty Mikołaj. Eee, dlaczego trzecia? Kontynuując, e, bo ta jest Pierwsza. Druga jest, e, druga była, kiedy się grałem sobie w nocy, gdzieś tak chyba o trzeciej, jeszcze było wakacje wtedy. E, praktycznie nic nie robiłem, cały czas stałem na swojej wyspie. Masażer zamknij mordę, to, to jest normalnie już u mnie chyba standardowe słowa, zrobię koszulki z masażer zamknij mordę, ale też zapraszam do sklepu, na dole jest e, link oczywiście do sklepu z koszulkami, możecie kupywać, więc fajnie, fajnie, zdjęcia wysyłajcie, damy na fanpage i tak dalej. E, no i tam stałem, nic nie robiłem sobie po prostu w skrzynce i czekałem właśnie na ludzi, aż się wszyscy pozabijali, a drugi tam spadł jakoś. Z tego co mi ziomek opowiadał właśnie, że, że, że się tam nawzajem tak pyknęli. Eee, pyknęli się nawzajem. No a trzecia, e, a trzecia, czekajcie, ta była druga, trzecia, aha, i trzecia była jak poszedłem sobie na Z W szybko, mówię, a zdążę przed arenką, e, ale no sprawy w toalecie się potoczyły tak, że po prostu no potoczyły, one się tam po prostu ześlizgły. E, no ewidentnie mówiąc, robiłem zdrową kubkę, no jak przyszedłem, to patrzę, o, arenkę wygrałem i każdy takie wy-, wytyfy miał, nie? <laughs> Na, na TeamSpeaku, bo sobie akurat wtedy siedziałem na TeamSpeaku, tutaj serwerowym. E, czasami sobie tam siedzę, więc, więc easy. Czekajcie, jak tam? A tutaj jest skrzynka. Ty, ale ty rzeczy, dzisiaj mamy jakiś odcineczek, czekajcie. Jeden wygraliśmy nic nie robiąc. Zobaczymy, jak tam nam poleci drugi. A, czyli tu, dobra. Nie będzie chciałem skakać. Ale skoczyłem gdzieś, dobra. E, pyk, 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 czekajcie, tu myślę, że jest... Aha, nie ma craftingu, nie ma desek, czyli musimy polegać sami na sobie, czyli... Dobra, wykopiemy to. Ja zaraz będę słyszał. Daj mi to! Nie mogę niszczyć areny, super. Kurde, ja chciałem sobie skraftować. Serio nie mogę? Czekajcie, bo może tam jest koniec i... Dobra, da się, jest, super, da się. Pyk, pyk, pyk. Eee, hop, hop, hop. Dobra, zrobione, postawione. E, teraz tak zrobimy. Coś tu było. Dobra, to moje patyki. Easy Bobix. E, nie denerwuj się, ten exp mi się przyda, nie wiem do czego, ale on się mi kiedyś przyda. Hop. Um, pyk, pyk. Dobra. No! Stoję. Sześciu graczy, no Bobix, no kurde. Pamiętajcie, nie śpieszcie się, to jest podstawa, y, podstawą y, rozgrywki całej. Tu sobie wskoczę. A, mikstura otru-, o, otru-, o, okrucieństwa chciałem powiedzieć. Um, żeby nie pomylił, już, już raz tak mi się udało pomylić miksturki. Nic nowego u mnie, nic nowego. E, tu pięknie, tu pięknie jest, mamy łuk, ale oczywiście nie mamy strzał. Zawsze jak mamy strzały, nie mamy łuku, a jak mamy łuk, e, to nie mamy strzał, a jak mamy to i to, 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 to mamy jakiś do dupy łuk. Mm. Dobra, trzynaście sekund, jakoś może tutaj uda nam się przetrwać, jakoś przykampić. Patrzcie, jak będę kamper, bo, bo budowniczy.
Nadal, nadal są, nadal jest konkursik, taki malutki konkursik na, na zrobienie dla mnie skina. Oczywiście skin ma dotyczyć mnie i, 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 moje, i moich ulubionych właśnie, wiecie, mojego takiego nie hobby bym powiedział, tylko <gasps> chciałem przeskoczyć, zrobić parkour, abym prawie spadł. Moich zainteresowań co do kowbojskich i westernu i te sprawy. Kolego. Wow! Co to było? <laughs> Ja pierdziu! Ty! Chyba jest jakiś lag, bo przeżyłem. Nie, nie ma laga. Kolega chciał ewidentnie we mnie strzelić, ale mu coś nie pykło. Ty, gdzie on jest? Tutaj jest. To on ma chyba lagi albo... Co jest tej? Patrzcie. Biję go i... Okej, lepiej dla mnie! Lepiej dla mnie! Co tutaj jest? Koks. O, wziąłem, okej. Myślałem, że już mam pełny ekwipunek i dupa z tego będzie. Kurde, Bobix dzisiaj tak na farcie, jak, jak, jak nigdy mi się nie udaje, tak teraz coś... Chyba jakiegoś skilla dostałem, tak nagle. Czekajcie, to sobie zamienię na, na to. Będzie super. Enderperła! Ja pierdzielę, takie rzeczy. Takie rzeczy mam, czekajcie, może mam coś lepszego. E, mieczyk lepszy, cokolwiek. Nie, okej, już, już nie może być, nie może być chyba za dobrze. Chyba. Czekajcie, obczajmy jeszcze raz skrzynki. No, nie może być za dobrze. Ale mamy, my, czekajcie, mieliśmy łuk, y, łuk larwy. Aha, słyszę. Tam, tu są strzały? Nie. Gdzieś były strzały. Dobra, jednak strzału nie było, to ten ziomek we mnie strzelał po prostu. A czekajcie, może uda mi się podnieść. Dobra, nie ześlizgnąłem się. Easy, dobra. Mamy łuk, mamy strzały, czekajcie. Wow! Jakiś lepszy tego już tu we mnie strzela. Czekajcie, kto to mi tam strzela? Tamten we mnie strzela, dobra. Zaraz, zaraz ja mu pokażę. Chcesz zobaczyć mój łuk? Y, sorry, sorry, sorry. Wow, ale bym prawie zepsuł mikrofon. Hopla. Chcesz zobaczyć mój, mój łuk? Pal się! Pal się! To się nie podpali. O, o, pali się. Cześć, kolego! Nowy? Dawno cię tu nie widziałem. Ty też się tam pal! Nie możesz się nie palić. Kolego, kon, kolego kapsel. E, kapsel. Wow! Ty, ziomek! Ty się nie pozwalaj za dużo! Czarna pantera! E, utknąłem. Utknąłem, help! Widzę cię.
Giń? Nie waż się! Nie! Nie waż się! Dobra. Pięknie! Pięknie, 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 pięknie. Ja pierdzielę, gdyby chyba nie ten koks, to byśmy nie przeżyli tego. Czekajcie, któryś tutaj jest cwaniak. Kolego cwaniak! O kurde, tego to się nie da zepchnąć, on ma ten. To co atakuje. Same cwaniaki na tych arenkach dzisiaj. Ła! Kurde, ziomek, ty masz tylko parę, parę szans, no. Chodź się bić. Kolego! Tam nic nie ma, musisz się palić, bo ty mnie chciałeś zepchnąć. Czekajcie, on tu chce skoczyć do mnie. Zaraz go zestrzelę z łuku. Pal się. I tam kolega, żeby czuł, nie czuł się za bezpiecznie, też musi spłonąć. Czekajcie, najpierw to ja sobie polecę do tamtego chama, że tak powiem, bezczelnego, który chciał mnie... O kurde. No ty, ziomek, na farcie to miałeś! Dobra. Chodź. Dawaj go! Pięknie! Wygrałem prawie! Jeszcze jeden ziomek, zobaczymy, czy nam się uda. Zobaczymy na... Czy... Nie spadł. Ty, trzech jest. A potem jest woda. Czekajcie, na spokojnie. Bobix na łapki. Odcinek nagrywasz. Nagrywam, nagrywam na łapki. Kolego! Na łapki. Jak jest nas trzech. Żywych trzech. Jest trzech żywych. Coś, coś mi tu nie pasuje. Jest trzech żywych. Tu kolega chyba nie spadł jeden. Dobra, spadł. Kapsel się poddał. No, no, no trudno. Gdzie jest ten ziomek, co on chciał się na łapki bić? Tam. Kolego, spokojnie! I tak wygrasz. Wierzę w ciebie! No ty się zabunkrował tam na dole. Witam kolegę.
Ty patrzcie, strzeliłem i... Co jest? Pięknie! No mogę się z nim bić na łapki, ale jeszcze tamten został, ten kapsel, kurde. To jest większy cwaniak. Dobra! Ach, aż się uderzyłem. Dobra, wygraliśmy. Pięknie, ładnie, pięknie, ładnie wygraliśmy. Patrzcie, dzisiaj trzy arenki. Trzy czy dwie? Dwie. Dwie arenki. Dwie wygrane. Bobix. Coś tu się dzieje, normalnie to chyba te dziesięć tysięcy subskrypcji ciebie zmotywowało do tego, żeby kurczę nagrywać piękne, ładne odcinki. Więc, jeżeli odcinek się podobał, zostaw łapeczkę w górę oczywiście. Łapeczkę, łapeczkę w górę. Udostępnij, napisz komentarz, że się podobało, super Bobix koksisz. No i oczywiście wysyłajcie mi te swoje prace na skiny. Będzie naprawdę spoko. Eee, mówię wam. Ja już mam na to normalnie taktykę, co nieco, co nieco, Bobix, no udało ci się jeden odcinek, udało ci się jeden odcinek, ale to nie znaczy, że, że będziesz tak grał zawsze. Ja o tym wiem, bo ja zawsze sobie przegrywam, podwinasz sobie rękawy, przegrywam sobie zawsze, ale czasami udaje mi się coś tam ugrać, więc to trzeba mieć chęci, widzicie? Dwa... Dwa tygodnie? Czy dwa miesiące? Już nie pamiętam dokładnie, nie pamiętam. Nie grania. I jednak skill jest, jednak skill jest, to, to coś tutaj musi znaczyć, ja tutaj, tu, tu coś musi być, muszę się, nie, mo nie mogę trenować, nie mogę trenować, tu trzeba grać, wiecie, od czasu do czasu, tak jak ja już to mówiłem, że jak gracie tak cały czas w jakąś gierkę i gracie i gracie, to w końcu ten skill wam się niby on poprawia, ale tak naprawdę lamicie, to jest na takie coś, że e, udaje wam się to, o, poprawiacie skill o, o na przykład tam o, o dziesięć procent, Ale o, ale o te pięć wam on spada, więc e, to jest tak nie za fajnie, chociaż no, to co, coś na tej zasadzie. E, może będzie, może i na odwrót, że wiecie, na pięć poprawiacie, a o dziesięć wam spada. E, tutaj, tutaj gra. Oczywiście opening skrzyń dusz jak najbardziej będzie, mamy dwadzieścia sześć dusz. Ja tutaj jeszcze postaram się swoim magicznym tutaj zaklęciem takim, że wiecie, e, włączę sobie cheaty, e, haksy, skonfiguruję je jeszcze dokładnie, bo wiecie, e, nie mam na razie swoich haksów, więc nie mogę tutaj skonfigurować dusz. E, skonfiguruję sobie duszę, wpiszę sobie tutaj w tym, no, zbadaj element, żeby miał tu dwa miliony. Nie no, ale tak gdzieś możesz trzysta dusz, coś takiego e, sobie tam wpiszę. Będzie i, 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 i nagramy opening dusz. I tak jak chcieliście, zrobię odcinek, wiecie, najpierw osobny odcinek openingu i potem będzie e, odcineczek, jak gram na tych właśnie itemkach, które nam dropły. Żeby odcinek oczywiście nie był za, za długi, albo zrobimy tak, że jedna skrzynka, szybko jedna ręka i będzie taki no dłuższy odcineczek, ale on będzie. Okej.
Dzięki wielkie za grę. Eee, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie dalej i tak dalej, i tak dalej. Wbijajcie na serwer vertez kropka p l, wersja jeden osiem. Eee, pograć tutaj ze mną jak chcecie, możecie pograć ze mną, ja sobie tutaj jestem już, no, często na serwerze, częściej niż na TeamSpeaku, eee, ale TeamSpeak też jest, więc, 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 więc spoko. Jeżeli szukacie ze znajomymi jakiegoś tam fajnego serwera, gdzie możecie sobie pograć w jakieś takie właśnie minigierki, e, po polsku, nie musicie tam wyzywać się z jakimiś ruskimi i tak dalej, to wbijajcie na vertez kropka p l, można pograć, jest fajnie, naprawdę. Uff. Lecę.